Mhm, już się tutaj przygotowuję. Dobra, możemy już zacząć nagrywać. Już. Siema, siema, z tej strony Stewek. W tym filmie, tak jak kontynuujemy dalszą część, e, czyli po prostu szukamy jakiejś jaskini. Tutaj pamiętacie, że tutaj było gdzieś e, zombiaka, słyszeliśmy. E, no nie wiem, no trzeba go znaleźć, no bo nie oszukujmy się. Albo zejdziemy tam na dół i będziemy szukać diaksów. Tylko mój E Q już jest prawie pełne. Może tak bardziej, żebyście tam widzieli. Koniec. Ha, jaskinia! I trzy, dwa, jeden, padnie. Skra, wiedziałem. Zapasowy. Znaleźliśmy tą jaskinię. Ile żelaza, mordeczki. Bo niestety tam, tam gdzie wtedy się wybraliśmy, gdzie zdobyliśmy tak mało żelaza, że tylko seta dostać na jednego, to po prostu było to dla mnie bezsensowne, ponieważ e, wziąłem tylko takie, tak jakby po drodze żelazo. To nie było tak jakby taka jaskinia, że o ile tych przedmiotków. Ale gdzieś tutaj słyszeliśmy zombiaka, pamiętacie czat? Chyba tak, chyba tak. W ogóle was zapraszam na samym starcie, was zapraszam na mój Instagram, który będzie w opisie Makow pięć K Business. I na X T V K T. Dwa obie, obie konta są bardzo fajne, spoko. E, tam jest mój ryj. E, na razie na YouTubie nie zamierzam pokazywać. Ty! Który to? Ja mapę wziąłem, jestem debil. Słyszycie? Ja słyszę lawę. Jak nic, jak tu chyba diaksy. Lawa, cyk, wiedziałem. Diaksy. Dobra, mam, mam te, mam redstone'a, mogę kopiować temki, nice. Czyli na przykład jak mamy, ej, tak jak mówiłem że w zeszłym, poprzednim odcinku, jak mamy tyle żelaza, czyli tego, tego, to po prostu chyba trzeba mieć dozownik i to się jakoś tam robiło. Najsik, mordeczki. My kozaki jesteśmy. Jak przerwie odcinek, no to trudno. Pewnie go i tak wrzucę, albo i nie. Ale mam nadzieję, że nie przerwie go. Kurde.
Przyszliśmy. Najgorzej to będzie z powrotem, ponieważ tutaj wykopałem. Ile mamy już tego? dwadzieścia cztery żelaza, czyli stać nas na drugiego seta. Mhm. Ale ta jaskinia jest jakaś taka średnia. Więc może skupimy się dalej. Jeżeli coś może nowego znajdę, to będziemy się zaraz widzieć. Więc elo. Znalazłem coś. Jak w sumie tutaj widać jakiś węgiel. No spoko, spoko. Taki w sumie trochę żelaza, jakiś tam węgiel. Zawsze będzie okej. X D. X D wróciłem, bo kurde, musiałem coś zobaczyć. E, więc tak jak mówiłem, zapraszam was na mojego Instagrama. E, wszystkie tam są zdjęcia z moim ryjem. E, nie chodzi mi o to, że pokazałem tą mordę, żeby być sławnym, e, lecz chodzi mi o to, że po prostu nudzi mi się i chciałbym jakoś ujawniać to, co robię tak jakby w moim życiu. Ponieważ no, co nie, chciałbym i to bardzo e, pokazać innym, na przykład moim kolegom czy kimś tam, e, jak po prostu wygląda moje życie i, i po prostu szukać, po prostu wszystko robić. Ty! Obsrałem gacie! O! Polizał. Zlizał raczej. Och, mordeczki! Coś już znaleźliśmy. pięć minut nagrywania, najsik. Chciałem dzisiaj mieć diaksy albo w następnym odcinku, bo tak myślę, że jeszcze jeden odcinek z tego tutaj cave'a będzie, ponieważ dwa, jeden odcinek jeszcze z tego będzie. Mam już w ogóle dużo odcinków zapasowych do wrzucenia, więc myślę, że postaram się jak najbardziej wrzucić je tutaj wszystkie. Yy, yy. Więc myślę, że będę miał film na ten. Wrzucę go jak najszybciej, bo w piątek bym dużo jeszcze filmów nagrał. W piątek tak z trzy, dwa filmy. Eee, ciekawe, za ile mi ta pamięć padnie, no bo nie chciałbym tak. Wolałbym, żeby... Co nie, jest tam jeszcze dziesięć giga, więc raczej, raczej to dziesięć giga mi się szybko nie zapełni, bo pierwszy odcinek muszę wrzucić z tej aktywności na innym telefonie, tylko właśnie go zgubiłem i to jest ten minus, to jest ten minus. A tak to już bym go wrzucił i byście mieli go nawet w środę, co nie?
A teraz to nagrywam jak coś to w czwartek. A dwa filmy nagrałem w środę chyba. Tak? W środę, wtorek? Nie wiem, chyba środę. Dobra. Tutaj jest kolejny. Ty, ja w ogóle kopię to żelazo, bo coś mi to słabo idzie. Coś... Nie wiem, co ja w ogóle robię w tej grze. Ale coś robię. Tam w ogóle pamiętam, że było żelazo, chyba tam, gdzie zabiliśmy tego szkieleta niedobrego, który przez niego prawie zawału serca nie dostałbym. Więc w ogóle mam tak dużo jedzenia. Dobra, zrobię to tym, będzie szybciej stać nas, co nie? W ogóle jak znajdziemy tak gdzieś dużo diaksów, no to potem e, po prostu ja też tu będę grał samemu, na przykład w piątek też sobie pogram tam solo, nie będę tak nagrywał tak lodówkę X D. Nie będę nagrywał dużo filmów z tego survivalu, ponieważ no nie chcę cały czas wrzucać odcinków, ja na przykład kopię, ja, by, ja bym chciał jakieś klepy wrzucać, na przykład takie, że nie wiem, idę klepać się albo coś budować. Bardziej to klepanie się z tymi potworkami byłoby bardzo, ale to bardzo fajne. Klepa jednak z takimi ziomeczkami to było bardzo, ale to bardzo fajnie. Może kiedyś kogoś zaproszę jeszcze na serwer, byłoby naprawdę spoko. Ale tu gdzieś było żelazo, tu gdzieś było żelazo, albo nie wiem, już go wydobyłem. Chyba jednak tak. Mhm. E, I... To koniec? Już koniec? O. Mhm, to jest ta lawa śmieszna. Dobra, ile mamy? Dobra, osiem minut nagrania. Panowie, ja teraz tutaj szybciutko biorę. E, tutaj gdzieś to jest poziom dwunasty, na którym najczęściej chyba są diaksy, więc ja robię cięcie i widzimy się zaraz. Jak może coś znajdę diaksa. Ej, mordeczki, właśnie coś znalazłem. Nie wiem, co to jest. I teraz tak nie zrobię. Wcześniej tak zrobiłem, że wpadłem. O, widzicie? Takie, tak jakby takie, patrz. Takie uderzenie. Ty! Co tu się stało? Co to w ogóle jest ten, ten blok? On tutaj jest? Jakim niby prawem? Wytyfy w ogóle!
Skąd ten blok tu jest? Ja w ogóle go kopię. O co tu chodzi w tym Minecraftowym świecie? Co ja tu... I coś mnie bije. Ten blok mnie bije. Wy ty wy w ogóle. Mam ten blok? Tam mam pięć. No, dobra. Dobra. Ja nie wiem, co ja już tu robię. Tu w ogóle jest woda wszędzie. Ty i... Czemu tu jest woda? Jezu! Mordeczki prawie mam zero. Czemu to zabiera jedno H P? Wiecie co ja proponuję? Pochodni nie mogę postawić tak jak na P S trzy. Na P S trzy znaczy się dało postawić, a tu? O, zajebiście. Może już się nie mogło stać. Dobra, mordeczki, a nie. Było ryzyko, było ryzyko, że zadalibyśmy jak najgorsze Steve'y. Dobra. Eee, więc widzimy się zaraz po cięciu. Mordeczki, mordeczki, nie wiem, czy wy to widzicie. Coś tu jest niebieskiego. Diaksy! Oh yeah, man, oh yeah, man, oh yeah, man. Zobaczymy, ile tych diaksów tu będzie. No naprawdę, nie spodziewałem się. Je, raz, dwa, trzy, trzy daj. Trzy diaksy już mamy na kilo. Essa. Ale nie można, nie można kopiować. Trzy diaksy? Wykopiemy je. Trzy diamenty. Nic tu nie było ustawione. Dobra, ja tu kopię dalej. Coś właśnie odwaliło. To jest w ogóle jakiś lapis. Wiecie co? Podoba mi się już ta gra. Ta gra jest już jakaś lepsza. Dobra, mordeczki. Myślę, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę, subika na kanale oraz dzwona. Jak widać, zdobyliśmy trzy diaksy na kilof, ale wolałbym mieć trochę więcej, żeby je zacząć kopiować. Więc co? Ja Wam dziękuję za dzisiejszy film. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie tą łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy znowu ta aktywność. Przepraszam Was za moją aktywność, ale na Instagramie wszystko jest, więc zapraszam moje I G, czyli Instagram nazywa się mako pięć k biznes, małpa gmail, adres mój mako pięć k biznes, więc co? Ja Wam dziękuję, mordeczki, za oglądanie tego filmu. Więc e, kolejny odcinek pewnie będzie też z Cave'a.
Tylko więcej ciekawszy, ponieważ będziemy kopać i szukać diaksy, więc będzie ciekawiej. Więc i jeszcze tak gdzieś dwa odcinki zrobimy z tego cave'a, z tej kopalni, ponieważ chcemy mieć dużo surowców, żeby tu gdzieś tak wrócić za miesiąc, więc hasta la vista i cześć!